Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach. No i dzisiaj przychodzę również z recenzją książkową i bardzo się cieszę, że mogę się o tej książce wypowiedzieć i również bardzo się cieszę, że mogłam ją przeczytać, ale to opowiem Wam za chwilę. Mogę śmiało powiedzieć, że ostatnio miałam przyjemność, a właściwie zaszczyt czytać i w ogóle trafiać na wyjątkowe książki. I tak było właśnie i tym razem. Opowiem Wam dzisiaj o książce, którą dostałam od razu na wstępie, to podkreślę, w ramach współpracy recenzenckiej z wydawnictwem Biały Wiatr. I to już będzie druga książka w ramach współpracy od tego wydawnictwa, którą mam właśnie przyjemność zrecenzować, którą przeczytałam. Jestem ogromnie z niej zadowolona. To jest ta książka, którą widzicie tutaj z tą piękną zieloną okładką. Tak się prezentuje. Rozmowy z Wszechświatem, wszystko co nas otacza, nieustannie do nas przemawia. I ja sobie najpierw przeczytałam opis tej książki na stronie wydawnictwa i stwierdziłam, że część z tematów mnie interesuje, część z tematów jest tak troszeczkę na zasadzie takiej, że nie wiem czego się spodziewać i mam nadzieję, że nie będzie to jakaś taka totalna masakra, tak? Że będzie to fajnie napisane. Książka jest dość objętościowo spora, natomiast jest tu w sumie 300 stron. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz, jeśli chodzi o książki właśnie od wydawnictwa Biały Wiatr. Ja wiem, że to jest dopiero druga książka od tego wydawnictwa w sumie, którą czytam. Poprzednią też tu recenzowałam, więc podrzucę Wam tam link w opisie, ale mam wrażenie, że odnajduję w książkach od tego wydawnictwa coś, czego nigdzie indziej, w żadnych innych książkach, od żadnego innego wydawnictwa nie znalazłam. I nie umiem jeszcze tego nazwać dokładnie, co to jest. I nie wiem, czy to jest ze względu na to, jakie książki wydawnictwo zdecydowało się właśnie wydać pod swoją nazwą, czy na to, kto je napisał, od tego, kto je napisał. Ale to jest coś takiego, co mnie bardzo cieszy, jak ja te książki przeczytałam. I po pierwsze miałam takie wrażenie, teraz po tej również. Jak dojdę do tego, co to jest dokładnie, będę umiała to nazwać, to na pewno Wam dam znać.
Ta książka Rozmowy z Wszechświatem to jest taka treść, która trafia do naszego umysłu, do naszego serca, do naszej duszy, do naszego ciała, czyli po prostu my, czytając tą książkę po trochu, ale końcowo w całości, w tej treści się zatapiamy i odnajdujemy w niej takie cząstki, które są takie bardzo nasze, bardzo dla nas. Odnajdujemy coś, co jest napisane, przekazane w taki sposób, że idealnie to do nas pasuje. Pierwsza część książki, a mamy tych części, tą książkę podzieloną na 4 części, odnosi się do osobistych przeżyć autorki, czy też jej odczuć i tego, jak wyglądała jej osobista ścieżka rozwoju takiego właśnie duchowego, osobistego. I na tyle chcę Wam to zwięźle opisać, ale i tak, żeby Was zainteresować, że posłużę się dzisiaj troszeczkę moimi notatkami, bo ja czytając tą książkę w ogóle rzadko tak robię, że w trakcie czytania ja już tworzę notatki, na zasadzie których tworzę potem recenzję. To są jakieś takie moje przemyślenia, jakieś takie nagle świecące się nad głową lampki i tak dalej, że coś w tej książce mnie poruszyło. Akurat tu tak było, więc to jest znak, że to jest dobra książka. Dlatego dzisiaj pozwolę się troszeczkę wspomóc notatkami. Po pierwszej tej części takiej wstępnej, gdzie mamy również wskazówki, co robić, na co pozwolić i jak postrzegać otoczenie i nasze życie, by w tej codzienności właśnie wejść w taką łączność z tym, co przekazuje nam świat. Przechodzimy do tej części, gdzie już mamy same konkrety. I jednym z pierwszych takich szczegółowo rozpisanych aspektów świadomego kontaktu z wszechświatem jest 7 zmysłów. Tak? Dobrze słyszycie? 7 zmysłów. Też byłam trochę w szoku, jak to przeczytałam. Ale tak, autorka przedstawia nam teorię 7 zmysłów, co dla mnie osobiście było bardzo ciekawym podejściem. Nigdy wcześniej jakoś się z tym nie spotkałam. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zawsze to była jakaś taka okrojona wersja. I z tej treści tą naszą uwagę zwraca się na to, że nawet dobrze nam znane nasze zmysły, takie właśnie podstawowe, których używamy na co dzień, mogą być bardzo zaniedbane. Możemy nie zdawać sobie sprawy z ich takiej pełni wykorzystywania i że po prostu nie potrafimy się nimi obsługiwać. I moi drodzy, jak ja zaczęłam czytać właśnie ten fragment o tych zmysłach, to zdałam sobie sprawę, że my jako ludzie w tym codziennym takim pędzie tak naprawdę bardzo ograniczamy działanie naszych zmysłów, bardzo mało uwagi im poświęcamy i przez to mamy też inne problemy, bo tutaj jesteśmy na tym polu właśnie zmysłów nie do końca rozwinięci. Ja wiem, jak to w tej chwili brzmi, ale no taka jest prawda, jak się nad tym zastanowić. Więc ta teoria siedmiu zmysłów, ten fragment był bardzo fajny. I dalsza część lektury wprowadza nas w 8 etapów rozwoju takiego własnego, osobistego rozwoju. Następnie wyjaśniając, na czym w ogóle te etapy polegają, czym są i jak się z nimi obchodzić, tak? Jak do tego podejść. A jak już mowa o rozwoju, to jaki by on nie był, na czym by nie polegał, to czym by był rozwój bez naszej pracy własnej, bez naszego własnego wkładu. Życie w pełni, takie doświadczanie wszystkiego i doświadczenie, życie ze świadomością o wszechświecie i o tym, że jest coś więcej. I jak już mowa właśnie o czymś więcej, to muszę przyznać, że znalazłam w tej książce fragmenty, które wybitnie wyróżniły się na tle reszty i skojarzyły mi się właśnie z tematami magicznymi, okołomagicznymi, tak? I ja sobie tu je wypisałam, te elementy, które mi się właśnie z tym skojarzyły i to było między innymi cyfra 3, czyli taka potrójność, tak? Trójeczka nam się tu przewija, to nie jest byle jaka cyfra w świecie magicznym. Połączenie z naturą i jej znaczenie w naszym życiu oraz symbole, które skrywa, czyli ta sezonowość, zwierzęta jako symbole, jakieś takie zmiany, obserwacje, harmonia właśnie ta, którą możemy uzyskać dzięki pracy właśnie z naturą, z tym naturalnym naszym otoczeniem, ale też takie zagadnienia Jak afirmacje, wizualizacje czy intencja. No moi drodzy, chciał, nie chciał, część z tego przez tematy nasze magiczne, przez naszą ścieżkę magiczną, o której Wam tu dużo opowiadam, się przewijają. To wszystko się łączy, więc to było takie miłe zaskoczenie, że te rozmowy z Wszechświatem to nie jest taka książka napisana od niechcenia, tak byle jak, tylko rzeczywiście to jest takie podejście do tematu wielowymiarowe, pod wieloma względami, z wielu perspektyw, tak? Że autorka ugryzła ten temat na różne sposoby, tak by każdego z nas, myślę, jakoś tym zainteresować, jakoś zachęcić i przykuć naszą uwagę. Różnych ciekawostek i zagadnień, które po wyjaśnieniu pozwolą się nam otworzyć na to, co nas otacza i czego doświadczamy. Jest w tej książce wiele, dlatego ja sobie je pozwoliłam właśnie tutaj zebrać w moje notatki i znów się nimi posłużę. I to są takie fajne, fajne części tej książki. Czy ludzie, których spotykamy w swoim życiu, są przypadkowi? A może jednak coś znaczą? Zwierzęta jako symbole i znaki na naszej drodze, czyli to, co już troszeczkę wcześniej Wam o tym wspominałam. Melodie w naszym życiu. Ile prawdy o nas jest w tym, czego słuchamy i kiedy to robimy. Odpowiedzi na kartkach książki. Czy to, co czytamy, kiedy to robimy, ma jakieś znaczenie? I ten fragment mi się strasznie podobał, no bo ja to Wam opowiadam o książkach, sama czytam książki i to, co o książkach w tej książce zostało napisane, strasznie do mnie przemawia, strasznie się z tym zgadzam. Więc myślę, że ten fragment to też jest taki fragment, który zasługuje na dodatkową uwagę. Co przekazują nam liczby, nazwy, miejsca i konkretne rzeczy? Praca ze snem, ukryty przekaz. Co możemy osiągnąć dzięki świadomym snom. Dzięki praktyce świadomego snu. No i chcąc, nie chcąc, świadomy sen też przewija się przy różnych praktykach magicznych, okołomagicznych, rozwojowych, tak? Czyli znowu mamy jakieś fajne nawiązanie. I co w tym wszystkim ma wspólnego synchroniczność i dostrzeganie tego, co ukryte?
I ja Wam nie powiem, ale ja już wiem, bo książkę przeczytałam, a Was do tego zachęcam. Simran, czyli autorka, stworzyła takie inspirujące, skłaniające do przemyśleń, do zmian i poszukiwań, a także do uważności i kontaktu z samym sobą. Taki przekaz, taką książkę, tak, taką treść. I powiem Wam, że tak teraz jak się zastanawiam, po tym jak ją przeczytałam, to ja nieraz jeszcze do tej treści będę wracała. Jedną z takich myśli, notatek, z którą zrobiłam, która przyszła podczas czytania rozmów z Wszechświatem, to była taka krótka myśl, że jeśli zdaje Ci się, że jest to książka, w której jesteśmy namawiani do stania się oświeconymi, czy jak to się niestety zdarza, autorka uważa się za jedyną, najwspanialszą nauczycielkę, przewodniczkę, guru, to nic z tych rzeczy. Tu przemawiają skromność, miłość, wrażliwość i mądrość. To zachęta do tego, by znaleźć równowagę między robieniem a byciem lub w razie potrzeby odwrotnie, między byciem a robieniem. To także zaproszenie, by pozwolić każdej myśli, uczuciu, emocji być i płynąć, byśmy wszystkiego w pełni doświadczali, nie ukrywali i nie unikali. I myślę, że to przesłanie na koniec będzie idealne. I mimo że treść tej książki jest bardzo bogata, sposób pisania też jest dość specyficzny, to mnie osobiście tą książkę czytało się bardzo szybko. Bardzo mnie wciągnęła, bardzo mnie zainteresowała. Zostaje ze mną w mojej biblioteczce na 100%. I myślę, że tak jak wcześniej wspominałam, nieraz jeszcze do niej wrócę. To czas na ocenę. I ja troszeczkę się wahałam, jak w tej mojej skali 1 do 10 tę książkę ocenić, ale myślę, że ostatecznie stanie to na 8 na 10. To myślę, że będzie sprawiedliwa ocena. I zachęcam Was do tego, żeby może najpierw zerknąć na przykład na opis znajdujący się na stronie wydawnictwa Biały Wiatr tej książki. Ja Wam oczywiście podam link w opisie. A być może już na tyle Was zaciekawiłam tą moją pogadanką tutaj i sięgnąć po tą książkę albo jakąś inną od wydawnictwa Biały Wiatr i sprawdzić, czy Wy też tak macie, że jak Przeczytacie tą książkę, to czujecie coś takiego, czego nie czuliście po przeczytaniu jakichś innych książek. Chociażby były jakieś podobnej tematyce, to tu będzie jakaś różnica, tylko tak jak mówiłam wcześniej, ja jeszcze nie umiem nazwać. Tak czy siak, bardzo dziękuję wydawnictwu Biały Wiatr jeszcze raz za możliwość współpracy, za możliwość przeczytania i zrecenzowania tej poprzedniej, tej książki. Mam nadzieję, że przeczytam kolejne. Zapraszam Was również na mojego Instagrama Alternatywna Wiedźma i do komentowania i lajkowania filmów tutaj. A jeśli spodobał Wam się ten film, zainteresowaliście się tą książką, albo w ogóle chcecie mi coś fajnego opowiedzieć, to śmiało możecie komentować, dać mi znać, czy fajnie wyszło i czego byście chcieli więcej, a czego byście chcieli mniej. Życzę Wam samej dobrej energii i super rozmów ze Wszechświatem. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję.